Siemanko!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku dzisiaj
Haul zakupowy mamy specjalnie dla Was. Zrobiłyśmy zakupy na wyprzedażach.
w Empiku.
I zaraz pokażemy Wam, co udało nam się na tych wyprzedażach upolować. Magda wybrała jakieś rzeczy dla siebie, ja wybrałam dla siebie. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie i koniecznie wbijajcie łapki w górę, żeby było nas więcej. Wpadajcie na naszego Instagrama.
Koniecznie nas subskrybujcie, bo z tego co wiemy, oglądacie nasze filmy, a nie subskrybujecie.
Jak chcecie oglądać więcej naszych filmów fajniejszych, to potrzebujemy Waszego wsparcia, więc klikajcie suba.
Koniecznie, żebyśmy mogły się rozwijać i tworzyć dla Was jak najfajniejsze filmy.
Mamy paczuchę, będziemy ją rozpakowywać, yy, rozwalamy taśmę.
Tak jest, mamy tutaj pudełeczko.
Tadam!
Uuu, fajne rzeczy.
Uuu, jakieś zabawki.
Już wam, już wam pokazujemy.
Zacznijmy od tej największej, może bo aż się prosi, żeby ją wyjąć.
No, aż się prosi.
Dobra.
To jest twoje.
Monopoly Mario!
Jezu.
<laughs> Jak to zobaczyłam, że jest przecenione, to nie mogłam się powstrzymać, żeby tego nie kupić, bo ja uwielbiam grać ogólnie w gry planszowe i kocham planszówki, a jak zobaczyłam, że to jest Mario i zobaczcie, co tu jest w ogóle. To są samochodzi Mario Gamer z Agą i myślę, że zaprosimy znajomych.
Z kim będziesz grać?
Oczywiście ja będę czerwonym, albo nie, tą różową blondynką będę.
Nie chcę nic mówić, ale Karolina nie wymieniła mnie, więc tak trochę słabo.
Nie, ja wiem, czemu jej nie wymieniłam, bo Magda zawsze oszukuje w gry planszowe.
Nie no.
Zawsze.
Tak, bo ja lubię wygrywać generalnie.
Dlatego albo jest się z nią w parze, albo się z nią po prostu nie gra.
Przypomniało mi się, jak grałyśmy, graliśmy ze znajomymi w... Jak to się nazywa? To, że masz jakąś...
Osadników.
Nie. Znak, to jest karciana gra, że masz znak i dru- jakby...
Kenta?
Kenta!
No.
Tak, to jest Kent! I jak miałaś, pamiętam, jakiś znak, że nikt nie wiedział, co to jest za znak. Pamiętasz? A pamiętasz, co to za znak?
No. Tak.
To powiedz mi.
Nie mogę, nigdy.
No weź!
To jest mój tajny znak do Kenta.
Ale ja czekam już od tylu lat na to.
To jak... <laughs>
Nie mogłam wypatrzeć. Ja nie wiem, ile to było lat temu. Chyba z sześć lat temu.
Bo ja mam dwa, dwa tajne znaki i jak będziesz ze mną grała, to ci je pokażę.
Dobrze.
Różowe, co to tak?
O, ty masz fajniejsze rzeczy.
<laughs>
Ładnie zapakowane.
Nie ma wymieniania się.
Ja w Empiku poszłam na klasykę, czyli kupiłam książki. Nie mogłam się powstrzymać. Ja do Empiku wchodzę po to, żeby kupować książki. Zawsze tak mam.
O, a co to?
To jest Dotknij, poczuj, zobacz. Fenomen relacji człowieka z naturą.
To pasuje do Madzi tatuażu, harmonia.
Aaa! Tak. Szczerze mówiąc, nie czytałam opisu, ale przejrzałam opinie na stronie Empiku i były bardzo dobre. I jeszcze dodatkowo to jest twarda okładka, więc nie zepsuje się, mam taką pewność, więc tym bardziej bardzo, bardzo fajnie.
No to w sumie jest duża zaleta, nie?
Tak.
Bo mi też książki się zawsze... A to jest autor bestsellera Sekretne życie drzew. A to też bardzo znana książka.
No, jestem ciekawa.
A zapowiada się fajnie, nawet mnie zaciekawiła.
Coś nie wiem. Opowiem ci.
Dobra.
Albo, ale ci nie, ale ci nie pożyczę, bo ty nie oddajesz.
Zrobisz mi... Nie, ja nie oddaję książek.
Musiałam kupić drugą.
No bo mam ją w piwnicy.
Uwaga, taki mały gadżecik. Tego w domu nigdy nie jest za wiele.
Oczywiście, zgadzam się, bo wiem, co to jest.
Więc to są lampeczki! Kocham lampeczki. Madzia, też ty lubisz lampeczki, nie?
Tak, bardzo. To jest, to są świąteczne, prawda?
I no niby świąteczne, ale ja je kupiłam po prostu, u mnie lampeczki są cały rok w mieszkaniu odpalone, zamiast lampki po prostu wieczorowej uwielbiam rozpalić sobie wszędzie w domu lampki. Mają dziesięć metrów.
Wziąłeś. No, wow, serio?
No, dziesięć metrów ma ten łańcuch, więc pół mojego mieszkania będzie obwieszone <laughs> tymi właśnie lampkami.
Wow.
Plus jest jeszcze taki, że to są lampeczki na baterię i ja uwielbiam lampeczki na baterię, dopóki ta bateria się nie rozładuje oczywiście, ale to jest y, takie wygodne, bo można je rozwiesić w każdym miejscu i nie trzeba się przejmować, żeby podpiąć je do komputera.
No, wzięłam sobie perfumy. Słuchajcie, ja w ogóle nie wiedziałam, że w Empiku są perfumy.
No.
I są super ceny na perfumy, a ja mam obsesję na punkcie różnych zapachów.
A to jest jakiś zapach, który znasz?
Nie.
A, czyli takie nie wiadomo, co się trafi.
Taka niespodzianka, ale znowu poczytałam opinię na stronie <laughs> Empiku. No i pisali, że są bardzo ładne, takie właśnie troszeczkę mydlane, takie głębokie, taki fajny wieczorowy zapach. Ja takie najbardziej lubię. Nie wiem, czy mi się spodobają. Ładne, a trochę męskie, nie?
Mm, fajne, no właśnie takie uniseksy.
Tak. Czekamy, aż będzie opcja nagrywania filmów z efektem powąchania.
Zapachu. <laughs>
<laughs> Niestety jeszcze takiej nie ma.
Jak w pięć D, nie? Nie.
No. Ładne, mają coś w sobie. Mają takie właśnie głęboką nutę, ale jednocześnie taką świeżą, nie?
Tak się przegryzają, powiem.
Tak, cieszę się.
Ciekawe jak y, ja stwierdziłam, że moje zakupy będą chociaż w połowie praktyczne, ale też ładne, więc wybrałam sobie takiego słodkiego powerbanka.
No jest fajny bardzo.
I zaraz go otworzę. I można go przypiąć do kluczy i wygląda jak taki pumpele, pumpeleczek.
<laughs>
Tak.
Włochaty miś.
O, można go nawet przed zakupem e, sprawdzić.
Dotknąć, no, otworzyć.
Jaki włochacz fajny. To jest coś, co w ogóle chciałam kupić, w sensie powerbank, bo mam jakieś stare powerbanki takie, które bardzo mm, słabo ładują. Yy, I ciągle chodzę z telefonem, który wiecznie mi pada, ja wiecznie nie mam przy sobie ładowarki. Stwierdziłam, że jak kupię powerbanka, to przysięgam, będę go ładować i będzie zawsze naładowany. Dobra, yy, generalnie wszystko jest super, powerbank jest bardzo słodki i śliczniutki, ale jest ogromny.
Ale jest duży. <laughs>
<laughs> Nie wiem, no chyba będę go nosić...
Do kluczy to chyba średnio, co?
No do kluczy to nie, do torby prędzej.
To lecimy dalej. Ja już trzymam w ręku coś, na co zawsze żałowałam pieniędzy, a co było w Empiku i ja zawsze się zastanawiałam, czy kiedykolwiek sobie to w końcu kupię. No i stwierdziłam, że wyprzedaże to jest idealny moment na kupienie czegoś, na co było mi szkoda pieniędzy.
E, bo jest to teczka, jest to taka teczka na dokumenty.
A to taka duża.
Właśnie to jest fajna, bo to jest taka duża teczka z różnymi przegródkami. O, tutaj mam, zobacz, przegródki, także naprawdę to jest super.
O, fajnie.
No i różne inne rzeczy można tutaj pochować. Można sobie popodpisywać różne rzeczy, także no mega. Jestem zadowolona z niej.
I teraz zobaczcie, zdejmuję karton i wam coś...
Ale poczekaj, bo jeszcze jedna rzecz.
A, ojej, jeszcze jedna.
No.
Ty masz więcej!
No. <laughs> Ja poszłam na ilość, a nie na jakość.
O! Dobra, to już karton i tak zdejmę.
No. Ale nie, no jakość również, no bo książki warto czytać, nie?
No tak.
Druga moja książka, którą kupiłam, to jest y, Duchowa prostota. Jak mieć więcej, mając mniej.
O, fajne.
<laughs> Prawda?
Minimalizm. Mniej przedmiotów, więcej bliskości, mniej obowiązków, więcej ciszy, mniej muszę, więcej mogę i chcę.
Minimalizm, czyli... No mega!
O, to może, to bardziej to bym nawet od ciebie pożyczyła, albo poczekam, aż przeczytasz i mnie streścisz.
Dobrze, <laughs> postaram się, ale to też jest taka fajna, motywująca książka do zmian, jak właśnie, jak właśnie cieszyć się tymi relacjami z innymi ludźmi, a nie przedmiotami.
Podsumowując, można teraz zobaczyć na nasze zakupy. Konsumpcjonizm.
<laughs> Tak, ładne, świecące.
Wszystko ładne, kolorowe, świecące i włochate versus minimalizm.
Tak.
I widać, co kto...
I organizacja.
<laughs> Tak.
<laughs> Ale też nutka przyjemności.
Jest.
Jest.
Ale Monopoly rozwija umysł.
Oczywiście. No tak, to jest prawda, to jest prawda. No i też właśnie te jakby pogłębiasz relacje społeczne, prawda, z innymi, więc myślisz też o innych, bo to jest gra z innymi ludźmi, nie?
Właśnie. <laughs> Właśnie. Myślę o innych, bo też po to kupiłam lampeczki, żeby jak ktoś do mnie przyjdzie, na przykład ty, żebyś czuła się dobrze.
Tak, no i też myślałaś o swoim kocie, bo nie lubi on świeczek, więc wzięłaś lampeczki, to jest logiczne.
Tak, dokładnie. Wszystko zaplanowane.
Tak jest.
No i słuchajcie, kochani, to by było tyle z naszych zakupów. Eee, troszkę wydałyśmy, ale nie jakoś tak dużo, jednak postawiłyśmy na ten minimalizm, a y, też na oszczędność po świętach i po Sylwestrze, tak jak mówiłyśmy, ale naprawdę dorwałyśmy fajne okazje i wydałyśmy grosze, kupiłyśmy bardzo fajne rzeczy. Dla...
Także polecamy. Oj, sorry, przerwałam ci.
Tak, polecamy. Dla jednej i dla drugiej praktyczne, bo dla mnie to, co kupiłam, jest praktyczne, dla Madzi to, co kupiła, będzie praktyczne.
Tym bardziej, że mam postanowienie noworoczne, bo jak Ty mówiłaś o postanowieniach, to ja też powiem, żeby czytać więcej książek, bo w zeszłym roku, w zeszłym roku to była jakaś masakra. Ja przeczytałam bardzo mało, mimo, mimo że się starałam, a w tym roku chciałabym jednak postawić na to, żeby więcej czytać. Pamiętasz, kiedyś chodziłam z książką wszędzie i czekałam na Ciebie i czytałam, a teraz jakoś ten rok dwa tysiące dziewiętnasty to w ogóle nie był książkowy, więc w tym roku postanowienie czytać więcej książek.
No tak, no tak, pamiętam. Też więcej czasu chyba będzie na czytanie książek, bo nasz rok dwa tysiące dziewiętnasty był mega zakręcony i nie było nawet czasu czytać książek, ani jakiegoś czasu na takie samo, samorozwój.
O tak, to prawda. Tak jest. Cokolwiek.
E, jest takie słowo? Samorozwój? Rozwój.
Na samodoskonalenie.
Samodoskonalenie. Dobrze, kochani, żegnamy się i dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku.
Koniecznie sub- subskrybujcie.
Syba daj, daj syba.
Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żebyśmy mogły nagrywać więcej filmów.
I zostawiajcie łapki w górę, a my się z wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, czyli za tydzień. Pa, pa. Albo jeszcze możemy zrobić na koniec, tak? Robimy... Trzymamy.
No.
Pstrykamy. I zostaje samo pudełko. Tylko utniesz, nie?
No.
Trzy, cztery. Poczekaj jeszcze raz.
Ale co ja mam zrobić?
Pstry... Ty trzymaj, a ja pstryknę, dobra? Okej, i teraz usuń się z kamery. I'm still Christmas time.